Witajcie na moim kanale, to jest pierwszy odcinek z Apexa. I jeśli byście chcieli więcej Apexa, to napiszcie w komentarzach, jeśli chcecie lub i jeśli będzie 10 łapek, to będzie kolejny odcinek z Apexa. I będę się starał gry wrzucać co 3 dni. 3-2 dni. No, niech będzie co 2 dni. Będę wrzucał filmy na kanał. Więc ja w Apexa nawet dobry nie jestem. Taki bardzo źle mi to idzie.
Znajdźmy ich wszystkich.
Grałem to parę razy.
Wygramy to, ty i ja.
Ciężko mi idzie. A nie mogę wejść w dźwięk.
Doładowany i gotowy.
Mam nadzieję, że dobrze mi pójdzie.
Oto twój czempion.
No, mogę teraz trochę podgłośnić. Ale...
Wylądujmy tutaj.
Zrozumiałam.
Wylądujmy tutaj. Jeśli macie płuca, lepiej wstrzymać oddech.
Dobra, to polecimy sobie w tamto miejsce. 400 metrów. Jeśli chcecie, mogę nagrać odcinek z Eurotrucka, ale to zależy od was. Tam z różnymi i czy chcielibyście Eurotrucka online, czy... A, przytrzymaj. Czy chcecie Eurotrucka z online'a, czy samemu z różnymi dodatkami? Znaczy nie, no... Jak to się mówiło? Nie z dodatkami, tylko z modami na różne, na przykład stacje i innymi. To napiszcie w komentarzu, czy chcecie kolejny odcinek następny z Apexa, czy z Eurotrucka. Powiększony magazynek. To wywal. O, weź. To ja bym to
Runda pierwsza.
Ja się przyzwyczaiłem do PUBG z tymi wszystkimi grami.
Rusza licznik pierścienia. Uwaga! W walce wszystko dzieje się szybko. Bądźcie gotowi.
Powiększona lekka amunicja. To jest ziemia. Poszukajmy może jakichś wrogów. Strefa jest blisko. Żeby się postrzelać.
Nowy lider zabójstw.
No jest coś, jakaś skrzynia.
Nowy lider zabójstw. Uważajcie na niego.
Używam liny z hakiem.
To plecak.
Strzelba Mastiff tutaj.
Osłona leżącego. Przyda się. Co to jeszcze jest takiego?
Biegnę przez otchłań.
No co? A, co ja kliknąłem? A, już jestem.
Dodatkowe zaopatrzenie.
Fajne.
Tutaj.
Dobra, biegnijmy trochę do strefy. Trochę się oddalmy. Jak wygląda z celowaniem? Dobrze, dobra. A, co to jest?
Kolba snajperska tutaj. Poziom drugi.
Jak dobrze, że nie ma obrażeń od wysokości.
Wingman tutaj.
Jak dobrze. Bo spadłem dużej wysokości. Okej, co to jest?
Dodatkowe zaopatrzenie.
Zestaw Feniksa. W pełni odnawia tarczę i zdrowie czas.
Tutaj.
Weźmy. Co to jest? Pakiet skarbu. Weźmy. Amunicja snajperska.
Osłona leżącego tutaj. Poziom pierwszy.
Jedna minuta. Pierścień jest niedaleko.
Jak to się... Pełna osłona. O, osłona jest pełna. Nie mam.
Montuję linkę.
Dajcie mi wrogów.
45 sekund. Pierścień jest blisko.
Postrzelać się chcę. O, linka.
Lina z hakiem w użyciu.
Czempion został wyeliminowany.
Zaczynam ostrzał wroga. Czempion padł. Chyba nie był zbyt dobry. Wróg leży. Za bardzo się rozproszyliśmy. Spójrzcie na mapę.
Przeciwnik tam.
Ej.
Cofam to.
Runda pierwsza.
Uwaga, pierścień się zamyka.
Nadciągam! Możemy tam znaleźć coś przydatnego.
Sorry, że nic nie mówię, ale staram się skupić.
Uwaga, nadciąga zrzut zaopatrzenia. Uwaga, zrzut
Plecak.
Zobaczmy, co tam będzie.
zaopatrzenia. Plecak tutaj. Poziom pierwszy.
Używam liny z hakiem.
Drużyno, znalazłem lokalizację kolejnego pierścienia. Sprawdźcie mapy.
A, jesteśmy.
Kto chce pośmigać po lince? Ja na pewno.
Elstar tutaj. Elstar tutaj. Została połowa oddziałów.
Są gracze. O, hełm.
Strzelam. Przeładowuję. Wróg zdjęty.
Tutaj co jest? Plecak.
Wróg leży.
9 oddziałów zostało.
Znalazłem na celowniku wroga. Przeładowuję. Muszę trochę podtrzymać.
Jestem pod ostrzałem. Wróg załatwiony.
Niezły z ciebie zabójca, przyjacielu.
A, skrzynia mi blokuje hełm.
Lina z hakiem w użyciu.
Czy... Tak, zapełnimy sobie. Smutek. A co to jest jeszcze takiego?
Przyjaciele, strzelają do mnie. Zabiliśmy ostatniego członka. Dobra robota, drużyno. Naprawiam się.
To coś jest.
To snajper.
Są gracze.
Ładują do mnie.
Ojej. Oj.
Tworzę tunel.
Ładuję osłony.
Portal otwarty. Zauważyli mnie. Jestem pod ostrzałem.
Ładuję osłony.
Chyba popsułem. I to bardzo popsułem.
Powalili mnie.
Czas na ślizg po lince. Jeszcze więcej przyjaciół chce nas zabić. To inny oddział. Strzelam.
Ale to zrobiłem osłonę.
Szóste miejsce oddziału. Spacja. Dalej. Co to jest? Kraj w Apexa, Zimowy Ekspres, szkolenie, strzelnica. Weźmiemy sobie może duety i ostatnią rundę. Co to jest? Kluby? Legendy. Posażenie jakieś. Ja dalej nie widziałam, co jest. Ale słaby jestem w Apexa.
Prawdziwi żołnierze strzelają z karabinu?
Co wziąć? Popatrzmy na Legendy.
<laughs> Ja mam ciężką artylerię.
Wygramy i przetrwamy.
Dodam hak z linką. O. Jeszcze tą postacią nie grałam.
Poznaj swojego czempiona.
Nie mogę uwierzyć. Jestem dowódcą skoku.
Ja jestem dowódcą skoku? Oj. Gdzie by polecieć? To pojedźmy tutaj.
Wylądujmy tutaj. Zaczynamy. Jest wysoko. Super.
No i wylądowałem tam, gdzie nie chciałam. Hełm, o. Tu ktoś był? Mam nadzieję, że nie, bo ja nic nie mam. 4.
Uwaga! Pierwsza krew.
Brak osłony osobistej. Ojej.
Znalazłem się na celowniku wroga.
Tu, biegnij, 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 biegnij. Biegnij! Zamknij drzwi i biegnij w drugą stronę. Trzeba broń znaleźć.
Runda pierwsza.
A, jesteś.
Ruszam pierścienia.
Dajcie mi gnata. Dobrze, amunicja.
Przyjaciele. Strzał wroga. Przeładowuję.
O.
Mocno oberwałem.
Ale ja nie ogarniam. Ale ja nie ogarniam.
Apex to jednak chyba nie jest dla mnie. Jakoś mi nie wychodzi. I to bardzo nawet. Dobra, więc skończmy odcinek. To był odcinek z Apexa. Zostawcie łapeczkę w górę. Subika też, jeśli chcecie oczywiście, ale no, zostawiliście tego subika. I komentarz, jeśli chcecie. I napiszcie w komentarzu, jeśli chcecie dalej Apexa. A ja w Apexa wtedy sobie poćwiczę i spróbuję na następny odcinek być lepszy. Czy Eurotrucka. No, piszcie w komentarzu, to was zależy. Trzymajcie się i cześć.